siedemdziesiąt cztery tysiące lat temu w plejstocenie gatunek ludzki był na różnym etapie rozprzestrzeniania się na świecie. Homo sapiens, gatunek, do którego należysz ty i ja, niedawno wyemigrował ze swojej afrykańskiej ojczyzny do Eurazji, podążając śladami populacji Homo erectus, które tysiące lat wcześniej skolonizowały Azję. Kiedy Homo sapiens wkroczyli do Eurazji, odkryli, że nie są tam sami. Homo neanderthalensis, czyli neandertalczycy, oraz Homo denisowa, czyli denisowianie, już tutaj ewoluowali i rozprzestrzeniali się zarówno pod względem liczebności, jak i kultury. Co więcej, Homo floresiensis z Indonezji oraz Homo luzonensis z Filipin również wciąż istnieli. Bycie wczesnym człowiekiem było ekscytujące. Wszędzie czekały nowe światy, gatunki i niebezpieczeństwa. Dziś skupiamy się na niebezpieczeństwach. One również występowały. siedemdziesiąt cztery tysiące lat temu miała miejsce najbardziej katastrofalna, zarejestrowana erupcja wulkaniczna w historii planety Ziemia, która zbiegła się z okresem wzrostu i ekspansji wczesnych populacji ludzkich. Najmłodsza erupcja superwulkanu Toba stanowiła ogromne zagrożenie i mogła zredukować lub nawet całkowicie zniszczyć populację ludzi na całym świecie. Dziś zagłębimy się w prehistorię, aby przyjrzeć się temu, co się stało, gdy wybuchł superwulkan Toba, co spowodowało tę erupcję, jak była potężna i jaki miała wpływ na naszych wczesnych przodków. Dołącz do nas, gdy odpowiemy na wszystkie te pytania i wiele innych. Preludium katastrofy. Zanim zagłębimy się w samą erupcję, przyjrzyjmy się wulkanowi, o którym mowa, oraz temu, co spowodowało jego wybuch. Wulkanem, o którym mowa, był superwulkan Toba, położony na północy indonezyjskiej wyspy Sumatra. Kiedy wulkan wybuchł, spowodował powstanie ogromnej kaldery, w której obecnie znajduje się jezioro Toba. Ma ona ponad sto kilometrów długości, czyli sześćdziesiąt dwa mile, i ponad trzydzieści kilometrów szerokości, czyli dziewiętnaście mili. To największe jezioro wulkaniczne na świecie, a w najgłębszym miejscu osiąga ponad pięćset metrów, czyli tysiąc sześćset stóp. Sama kaldera składa się z czterech nakładających się na siebie kraterów wulkanicznych, których stożki i zagłębienia można do dziś zobaczyć w samym jeziorze. Superwulkan Toba nie wybuchł od czasu wydarzenia, o którym dziś mówimy, i prawdopodobnie nie wybuchnie ponownie przez bardzo długi czas. Jest uważany za wulkan uśpiony, który choć wciąż zdolny do drobnych erupcji, prawdopodobnie nie będzie stanowił poważnego zagrożenia dla światowej populacji w najbliższym czasie.
Jest sklasyfikowany jako superwulkan ze względu na ogromną skalę swoich historycznych erupcji. Superwulkany wymagają erupcji, które uwalniają co najmniej jeden tysiąc kilometrów sześciennych materiału oraz zdolności do tworzenia szerokich kalder. Superwulkan Toba wybuchł siedemdziesiąt cztery tysiące lat temu w wyniku nagromadzenia magmy przez tysiąclecia. Badania pokazują, że warunki wewnątrz skał zmieniły się drastycznie przed erupcją i prawdopodobnie przyczyniły się do jej rozpoczęcia, gdy magma nagrzewała się i topiła przed wybuchem. Wulkan zabrał ze sobą ogromną ilość otaczających go skał, które zawierały dużo wody. Para wodna powstała w wyniku parowania wody w tych skałach mogła przyczynić się do wzrostu ciśnienia i nagromadzenia gazów pod ziemią. To oznaczało, że kiedy wulkan wybuchł, zrobił to w sposób katastrofalny. Biorąc pod uwagę, że kaldera Toba powstała w wyniku jednej z największych katastrof w najnowszej historii naturalnej, jest ona obecnie ostoją życia. Obecnie jest to wyznaczony indonezyjski geopark, w którym żyją populacje rodzimych i introdukowanych gatunków ryb, w tym, ale nie tylko, brzanki, panczaksy, danio, węgorze, tilapie, gurami, gupiki i mieczyki. Ryby są wspierane przez bogatą gamę gatunków fitoplanktonu, a krawędzie krateru porastają naturalne tropikalne lasy sosnowe, które zapewniają schronienie tygrysom, małpom, jeleniom, dzikom i wszelkim gatunkom ptaków. Naukowcy zajmujący się katastrofami byli w stanie ustalić, że erupcja najprawdopodobniej miała miejsce na początku lata, choć dokładna data może nigdy nie zostać poznana. Ekstremalne ilości popiołu związane z tym wydarzeniem na Morzu Południowochińskim mogły zostać zdeponowane tylko podczas letniego monsunu ze względu na kierunek wiatru. W tym dniu, kiedy wulkan wybuchł, stało się to, gdy pięć mas magmy, gromadzonych przez wieki, osiągnęło punkt kulminacyjny i nie mogło być dłużej utrzymywane pod ziemią. Seria pęknięć i dudnień wskazywałaby, że na Sumatrze zaraz rozegra się wielka katastrofa. Najpierw pojawiły się spływy piroklastyczne, które wydobywały się z kraterów i szybko spływały przez okoliczne lasy, zabijając wszystko na swojej drodze. Magma została uwolniona, ale to był dopiero początek. Wybuchowa erupcja z fontannami lawy tryskającymi w powietrze, połączona ze spływami piroklastycznymi. Na wysokościach około trzydzieści dwa kilometry, czyli dwadzieścia mil, ognista fontanna została wyrzucona na okoliczne wzgórza i doliny, niszcząc dziką przyrodę i lasy. To musiało być naprawdę przerażające dla pierwszych ludzi, którzy próbowali zrozumieć coś, co wyglądało jak dosłowny koniec świata. Szacuje się, że początkowa ilość materiału piroklastycznego wyrzuconego na Sumatrę przez superwulkan Toba wynosiła około dwa tysiące osiemset kilometrów sześciennych, czyli sześćset siedemdziesiąt mil sześciennych.
Jeden to jest niższa szacunkowa wartość. Większość przeszła przez lasy na poziomie gruntu, docierając do Oceanu Indyjskiego na obszarze do trzydziestu tysięcy kilometrów kwadratowych, jedenaście tysięcy sześćset mil kwadratowych. Średnio spływy piroklastyczne miały do stu metrów, czyli trzysta trzydzieści stóp grubości, ale prawdziwym zabójcą był popiół i gaz. Szacuje się, że popiół z superwulkanu pokrył trzydzieści osiem milionów kilometrów dwa, piętnaście milionów mil dash, warstwą o grubości około jeden centymetr. Średnio to około siedemdziesiąt pięć procent całej powierzchni świata, która została pokryta popiołem wulkanicznym. Drobne odłamki szkła z tego popiołu znaleziono nawet na wybrzeżu Afryki Wschodniej. Oznacza to, że skutki erupcji byłyby odczuwalne poza granicami całego Oceanu Indyjskiego. Dla każdego człowieka, który znalazł się na drodze popiołu i gazów, nastąpiłyby przerażenie i ból. Najmniejszym z ich zmartwień byłoby swędzenie i podrażnienie skóry oraz oczu, a szczególnie gorący popiół i odłamki paliłyby skórę przy kontakcie. Wdychanie popiołu byłoby niezwykle szkodliwe dla ludzkiego układu oddechowego, powodując uduszenie w przypadku dłuższej ekspozycji. Co więcej, popiół wulkaniczny może zanieczyszczać źródła wody, co oznacza, że jeziora i rzeki, na których polegali pierwotni ludzie, by zaspokoić pragnienie, nagle stawały się niebezpiecznymi pułapkami. Bezpośrednio osoby złapane w przepływach piroklastycznych, lahary i gruz erupcji poniosłyby szybką, lecz niezwykle bolesną śmierć. Same przepływy piroklastyczne mogą osiągać temperatury do tysiąca stopni Celsjusza lub tysiąc osiemset stopni Fahrenheita, co z łatwością może stopić ludzką skórę. Przerażające jest wyobrazić sobie, co ci pierwsi ludzie musieli myśleć, widząc, czując zapachy, doświadczając wrażeń i słysząc dźwięki najgorszej erupcji wulkanicznej w historii ludzkości. Bez naukowego zrozumienia czy wiedzy geograficznej, która pozwoliłaby dokładnie określić, co się dzieje, masowy strach i przemieszczenia rozprzestrzeniłyby się po wszystkich dotkniętych obszarach. Prawdopodobnie postrzegali początek erupcji jako koniec świata lub odbierali to jako gniew rozwścieczonych bóstw, które zsyłają swój gniew na ziemię. Rodziny zostałyby rozdzielone, tereny łowieckie zniszczone, a całe obszary stałyby się niedostępne. Koniec świtu? Ta erupcja nastąpiła właśnie wtedy, gdy ludzkość zaczynała eksplorować tereny poza swoją ojczystą Afryką. To był, można powiedzieć, prawdziwy świt ludzkości. Niektóre teorie twierdzą, że wszystko mogło się szybko zakończyć. Badania materiału genetycznego wykazały, że ludzie wszystkich gatunków ponieśli ogromne straty w wyniku erupcji, ponieważ materiały wulkaniczne były przenoszone przez wiatr i wodę na całym świecie.
U Homo sapiens przypuszcza się, że erupcja mogła zredukować całą naszą światową populację do zaledwie trzy tysiące osób. Erupcja superwulkanu Toba była tak potężna, że wydaje się, iż zmusiła niektóre grupy genetyczne ludzi do przystosowania się. Korzystne mutacje związane z odpornością na zimno, które pojawiły się w wyniku zmian klimatycznych, nasiliły się po erupcji w populacjach afrykańskich, które wcześniej niekoniecznie ich potrzebowały przed katastrofą. Gdy popiół pokrył części świata, temperatury spadły, a regiony stały się bardziej suche, co oznaczało, że ludzie musieli subtelnie się zmienić, aby przetrwać. Uważa się jednak, że ci, którzy byli w Afryce, gdy wybuchł wulkan, doświadczyli mniejszych wąskich gardeł populacyjnych niż ci w Eurazji i szybciej wrócili do pierwotnej liczebności. Nie zapominajmy jednak, że nie byliśmy jedynym gatunkiem człowieka na Ziemi. W czasie wybuchu neandertalczycy i Denisowianie również byli jego świadkami i przeżyli, by móc o tym opowiedzieć. Homo neanderthalensis zniknął przez konkurencję z Homo sapiens około czterdzieści tysięcy lat temu, a Homo denisowa przetrwał do dwudziestu pięciu tysięcy lat temu. Homo floresiensis zdołali utrzymać swoją pozycję na indonezyjskiej wyspie Flores, pomimo bliskości wybuchu, aż do przybycia współczesnych ludzi około pięćdziesiąt tysięcy lat temu, podczas gdy Homo luzonensis zniknął tuż po wymarciu około czterdzieści dziewięć tysięcy lat temu. Jeden nie tylko ludzie zostali dotknięci przez erupcję superwulkanu Toba. Małpy w Afryce i Azji, szympansy, goryle i orangutany wydają się również doświadczyć wąskich gardeł populacyjnych, które zbiegają się z tą eksplozją, a ich populacje rozrastały się z bardzo małych liczebności między siedemdziesiąt a pięćdziesiąt pięć tysięcy lat temu. To samo można powiedzieć o makakach, a także o dużych kotach w Afryce i Azji. Zarówno gepardy, jak i tygrysy wydają się doświadczyć podobnych strat. Podobnie jak w przypadku śmierci ludzi, te zwierzęta byłyby podatne na wdychanie popiołu i gazów siarkowych, które z czasem zdziesiątkowałyby populację. Gdyby ludzie i zwierzęta byli skoncentrowani w innych miejscach prehistorycznego świata, losy naszych przodków i zwierząt, z którymi dzielili świat, mogłyby potoczyć się zupełnie inaczej. Wybuch superwulkanu Toba był jednym z pierwszych przypomnień w historii ludzkości, że świat przyrody nie zawsze działa na naszą korzyść. Chociaż niemożliwe jest wejście w umysł starożytnego człowieka, który po raz pierwszy zetknął się z lawą i popiołem, z pewnością było to otrzeźwiające wydarzenie, pokazujące, jak szybko życie może się zmienić w jednej chwili. Dla ocalałych, kto wie, jak wybuch Toba mógł przeniknąć do ich tradycji ustnych, gdzie szeptane opowieści o grozie i stracie stawały się głównym tematem przy znacznie bardziej kontrolowanym cieple ich ognisk. Gdy ludzie rozprzestrzeniali się i dostosowywali do różnych stylów życia na świecie, zagrożeniem były nie tylko wulkany. Tornada, burze piaskowe, śnieżyce, powodzie, fale pływowe, trzęsienia ziemi i monsuny to tylko niektóre z klęsk żywiołowych. To hamowało rozwój wczesnych osad, tworzyło mity i legendy ludowe oraz powodowało ogromne straty ludzkie w historii. To była ważna lekcja. Ziemi nie da się ujarzmić.